Zadanie 23. Okrąg o środku S jest styczny do prostej K w punkcie A. Punkt B leży na prostej K w odległości 24 od punktu A i w odległości 26 od punktu S. Promień tego okręgu jest równy. No to cóż my zróbmy? Cóż my zróbmy? Zróbmy sobie nasz okrąg, tak? Tak. Mamy okrąg. I co dalej? Teraz zaznaczmy dane, czyli mamy S, oj, czyli tu mamy nasz S punkt. <coughs> I tak, punkt B, czyli mamy naszą prostą. Oj no, teraz jak tu to? Czyli mamy naszą prostą. I tak, wiemy, że punkt A jest oddalony o 24 i punkt B, pyk. I tu mamy B, tu mamy A i ile te rzeczy wszystkie tam wynoszą. Więc tak, tu mamy 26 i te punkty od siebie są oddalone o 24. Czyli my musimy obliczyć nasz promień. No to lecimy z Pitagorasa. R kwadrat plus 24 do kwadratu równa się 26 do kwadratu. R kwadrat plus 576 równa się 676. R kwadrat równa się 676 minus 576, czyli R kwadrat równa się 100. Spierwiastkujmy. R równa się pierwiastek ze 100. R równa się 10 lub R równa się minus 10. I to odpada, bo nie możemy mieć ujemnej długości, więc została nam odpowiedź 10, czyli odpowiedź B jest odpowiedzią poprawną. Dzięki za uwagę, zapraszam na kolejne zadanie.